To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.
W studiu NiUS Radia jest z nami Kaciaryna Bychak, doktorantka trzeciego roku Szkoły Doktorskiej w zakresie nauk teologicznych i literaturoznawstwa, a także współorganizatorka i prowadząca debatę, która już przed nami, debatę Colloquia Erasmiana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim przejdziemy do tego konkretnego wydarzenia, do tej debaty, która będzie dziewiętnastego kwietnia, chciałabym porozmawiać o tym, czym w ogóle są debaty Colloquia Erasmiana.
Debaty Colloquia Erasmiana, debaty erasmiańskie to jest cały cykl już ośmiu spotkań, a mam nadzieję, że będzie ich więcej, spotkań interdyscyplinarnych doktorantów Uniwersytetu Szczecińskiego, Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu Szczecińskiego, bo ten cykl jest bezpośrednio powiązany z szkołą doktorską. Powstał w ramach tej szkoły, jest prowadzony przez doktorantów zarówno szkoły doktorskiej, jak i doktorantów trzeciego trybu, którzy już powoli się bronią, więc zostanie tylko przy szkole doktorskiej. Debaty erasmiańskie są pewnego rodzaju interdyscyplinarnym przedsięwzięciem, rozmową dookoła książek naukowych interdyscyplinarnych, akademickich pozycji, monografii, które pojawiają się na rynku, są naj, najświeższymi pozycjami na rynku, ale które łączą nie tylko, jedne, które pracują w metodologii nie tylko jednej dyscypliny, tylko wielu dyscyplin, czy czasem są to dyscypliny wyłącznie humanistyczne, ale czasem to też są połączone dyscypliny, na przykład ekonomia, socjologia społeczne. Jeszcze nigdy nie mieliśmy właściwie nauk przyrodniczych, ale mamy nadzieję, że to też niebawem się zmieni. Debaty erasmiańskie są poświęcone pamięci profesora Erazma Kuźmy, wybitnego szczecińskiego polonisty, który na pewno cieszyłby się bardzo z tego, że właśnie humanistyka, młoda humanistyka na Uniwersytecie Szczecińskim rozwija się.
Teraz przed nami dziewiętnastego kwietnia o szesnastej trzydzieści będzie spotkanie wokół książki księdza profesora Tomasza Halika Popołudnie chrześcijaństwa, odwaga do zmiany. I to jest zarówno tytuł książki, no i jakby tutaj też można troszeczkę podciągnąć pod tytuł spotkania, bardzo symboliczny, bym powiedziała. Jak możemy go rozumieć?
Och, wow. Ja myślę, <clears throat> myślę, że rozumieć tak naprawdę możemy na wiele różnych sposobów, ale chyba zastanawiałam się, czy to pytanie pojawia się, jak jechałam na to nasze spotkanie, na tę naszą rozmowę, więc myślę, że najlepiej posłużę się właściwie samym Tomaszem Halikiem i jego książką, który bardzo wyraźnie i bardzo precyzyjnie wyjaśnia, co ma na myśli, mówiąc o popołudniu chrześcijaństwa. Posługuje się tutaj nomenklaturą i teorią Carla Gustawa Junga, który Życie ludzkie właśnie na te trzy cykle, na przedpołudnie, na młodość, kiedy odbywa się nasze stanowienie jako osoby, kiedy symbolicznie budujemy filary domów, kiedy budujemy swoją osobowość, dzisiejszym językiem mówiąc, rozwijamy swoją karierę, chcemy, uczymy się, chcemy czegoś osiągnąć. Później następuje kryzys południa. Kryzys południa, który jest wiadomy nie tylko przez, znany nie tylko przez Junga, ale już od antycznych filozofów. Tego kryzys wieku średniego, który dzisiaj w pewnym sensie możemy to nazwać. Jung to owszem umieszczał w wieku około trzydziestu pięciu lat. Dzisiaj wraz z przesunięciem pewnych naszych też pokoleniowych cyklów to e, ten kryzys wieku albo to południe przesuwa się. Natomiast popołudnie to jest ten etap dojrzałości. Natomiast Halík e, zwraca bardzo uważnie, bardzo wyraźnie uwagę w swojej książce na to, że to popołudnie, tą dojrzałość on nie rozumie jako stagnację, nie rozumie jako już taką drogę ku umieraniu bezpośrednią, <clears throat> tylko rozumie jako pewien czas kairos, czyli czas na dojrzewanie, czas na głęboką refleksję. Ten kryzys południa w tym popołudniu staje się możliwością, ten kryzys południa staje się pretekstem ku przemianie. Więc w taki sposób też rozumiem to popołudnie.
No właśnie,
Czas kairos do zrozumienia, do dojrzewania, do, do tej przemiany.
właśnie teraz chyba Kościół i wiara, myślę, że są w takim momencie przełomowym. Też myślę, że tutaj gdzieś od papieża Benedykta możemy rozpocząć, chociaż może nie tylko, zależy w jakich kwestiach, ale właśnie wiele spraw pokazuje, że wiara jest teraz czymś innym niż była dotychczas, że jednak um, cieszy mnie w ogóle to, że takie, że takie tematy są podejmowane też przez, że tak powiem, ogólnie ludzi Kościoła, bo tutaj przeczytałam, że będzie spotkanie odbywało się wokół takich tematów jak właśnie kryzys Kościoła, hermeneutyka wiary, czy ten egzystencjalizm ateistyczny, czy, te, czy inaczej mówiąc, mówiąc ateizm egzystencjalny, więc to są bardzo ważne tematy, na które myślę, że warto rozmawiać i są naprawdę często pomijane były do tej pory, gdzieś zakopywane, o, unikamy problemu, a tutaj nagle e, odkopujemy to i piszemy książkę na ten temat.
I ja myślę, że to jest pewien nurt, który tak naprawdę nie jest też tak nowy. Być może wraz z narastaniem tego kryzysu, wraz z narastaniem tego też, co możemy nazwać tendencjami, tendencjami sekularyzmu, tendencjami odejścia od wiary, odejścia od religii, czy przemiany spo, społeczeństwa, Wciąż to zainteresowanie chrześcijaństwem albo ogólnie religią, bo nie tylko chrześcijaństwo przeżywa kryzysy, nie tylko Kościół katolicki przeżywa kryzysy, tylko religia jako zjawisko. Dochodzimy, jesteśmy w społeczeństwie, gdzie już jest nawet obecny nie tyle ateizm, ile apateizm, czyli absolutne niezainteresowanie religijnością jako taką. Te tematy pojawiają się, to nie jest pierwsza książka Tomasza Halika, tylko któraś z rzędu, bodajże siódma. I on ciągle jako filozof religii, jako teolog, jako naprawdę wybitny teolog, bardzo rozpoznawalny w świecie naukowiec, dużo o tym pisze. Cieszy mnie to, że na naszej uczelni możemy też rozmawiać na te, te tematy, pozostając, mam nadzieję, że pozostaniemy i będziemy rozmawiać o tym w obrębie debaty akademickiej, debaty naukowej, uargumentowanej, niefundamentalistycznej. Tego bardzo chciałam w tej debacie.
Właśnie, debata będzie również, no właśnie, będzie Tomasz Hal-, Tomasz Halik, ale również będzie ojciec Tomasz Dostatni i redaktor Zbigniew Nosowski, redaktor Więzi. W jakim kontekście będzie się tutaj ten temat będzie się przejawiał? Jak zamierzacie poprowadzić? No bo tutaj pani będzie współprowadzącą, więc jak to zostało zaplanowane, chociaż takiego rąbka tajemnicy?
Mm, to jest dobre pytanie.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy mogę zdradzić. Tak naprawdę oczywiście, że mogę zdradzić. Pozostajemy w klasycznej formule debat erasmiańskich. Jako dwie teolożki, dwie osoby prowadzące, ja i pani Katarzyna Buganik. Najpierw kierujemy pytania do naszych gości, do księdza profesora Tomasza Halika, do ojca Tomasza Dostatniego i do redaktora Zbigniewa Nosowskiego. Pytania, które zbudowaliśmy, rozmawiałyśmy ze sobą, też z naszym gronem organizatorów, które powstały na, na podstawie lektury tej książki, ale też na podstawie lektury i dorobków wypowiedzi zarówno ojca Dostatniego, jak i redaktora Nosowskiego. Są to osoby bardzo obecne w życiu Kościoła. Są to też osoby, które nie boją się trudnych pytań, wypowiadają się też na bardziej, mniej lub bardziej skomplikowane tematy, są bardzo aktywni w życiu Kościoła, ale też są aktywni publicystycznie. Redaktor Nosowski jest również doktor honoris causa naszej uczelni, więc przygotowujemy dla nich pulę pytań i później w drugiej części debaty oczywiście chcemy oddać głos publiczności, bo jesteśmy przekonani, że przy takim zestawie gości tych pytań będzie ogrom.
Na pewno. To jest temat rzeka, więc można o tym pisać wiele książek i wiele rozmawiać oczywiście. Tutaj też profesor Halik mówi w swojej książce o tym chrześcijaństwie kenotycznym.
O tym takie, takim przerwaniu podejścia ambicjonalnego typowo tej władzy Kościoła, znanej już chyba najbardziej takiej w czasach średniowiecza, ale to tutaj może pani więcej na, na ten temat powiedzieć. No i właśnie, jak możemy to rozumieć? Czy to powinno być bardzo oderwane, czy gdzieś ta tradycja Kościoła jednak powinna zostać pielęgnowana w taki sposób, jak jest? Jak to można tutaj rozważać?
Mhm. <clears throat> To jest, to jest bardzo dobre pytanie właściwie. Ja nie mogę odpowiadać na niego za profesora Halika. Myślę, że yy, dobra, zdradzę tego rąbka tajemnicy. Rzeczywiście takie pytanie po części yy, pokrewne pojawi się również z naszej strony. Natomiast Halik, jeśli znajdę teraz, yy, jeśli znajdę teraz ten cytat, nie jestem tego przekonana, bardzo dobrze mówi o, o tradycji. Dobra, nie będę już szukać zbyt długo.
Mhm. Będzie na spotkaniu, trzeba się pojawić, trzeba słuchać.
E, tak, będzie na spotkaniu. On rzeczywiście mówi, on mówi bardzo dużo tutaj o chrześcijaństwie ekumenicznym, które rozumie właśnie jako poprzez pewne odejście od dotychczasowych struktur. On bardzo mocno zwraca uwagę na to, że chrześcijaństwo też dynamicznie się rozwija i znowu odwołując się trochę do tego popołudnia chrześcijaństwa, ono się rozwija, ale y, idea Halika i koncepcja Halika polega na tym, że mimo y, pewnych koncepcji właśnie sekularnych, że chrześcijaństwo i religia jako taka, jako taka w ogóle dochodzą swojego kresu, chrześcijaństwo może i ma potencjał, żeby ten kryzys, w którym znajduje się obecnie, wykorzystać jako przemianę. I właśnie tą przemianą jest przemiana ekumeniczna, przemiana większej otwartości na drugiego człowieka, większej otwartości na, na, na takie życie we wspólnocie. A choć jednocześnie z tym on też podkreśla, że bez sensu jest absolutnie rezygnować z całej tradycji, która jest wypracowana. I myślę, że to jest coś, co podkreślają wszyscy badacze czy badaczki, teologowie albo teolożki, ale też zajmujący się religią, badacze zajmujący się religią, socjologowie religii, filozofowie, że chcąc przemiany, dokonujemy przemiany wewnętrznej, przemiany Dokon- Zresztą też redaktora Nosowskiego umieściliśmy taki cytat na wydarzeniu promującym to na Facebooku nasze wydarzenie, że nie, przemiana nie może być samą przemianą struktur. Oczywiście ta przemiana struktur musi zajść, inaczej, inaczej po prostu nie, trudno będzie przetrwać jakkolwiek, trudno będzie iść za tymi znakami czasu, o których bardzo wyraźnie pisze Halik, ale przemiana też musi być wewnętrzna.
Teraz zapytam o takie technikalia spotkania. Kto może się pojawić na spotkaniu? Czy trzeba się wcześniej zapisać? Czy można tak po prostu przyjść po odsłuchaniu na przykład dzisiejszej naszej rozmowy? Przypomnę, że dziewiętnastego kwietnia o szesnastej trzydzieści w Geocentrum sala trzydzieści A Mickiewicza szesnaście A w Szczecinie odbędzie się to spotkanie. Kto może przyjść? Czy tylko doktoranci, czy tylko osoby wierzące? Kto może przyjść zadać pytanie?
Oczywiście, że zapraszamy wszystkich jak najbardziej. Sala jest dość duża, więc myślę, że pomieści zainteresowanych. Absolutnie żadnych uwarunkowań wierzące, niewierzące nie może być i nie chcielibyśmy takich ograniczeń. Też oczywiście kierujemy swoje, swoje zaproszenia do doktorantów, do studentów, do pracowników naukowych, ale też do ludzi spoza akademii, dla ludzi, dla każdej osoby, dla której jest ten temat interesujący, jest temat ważny, poruszający wiele pytań, wiele nowych idei, przemyśleń. Oczywiście zapraszamy wszystkich.
Więc serdecznie zapraszamy, czekamy na kolejne wydarzenia, na pewno będziemy o nich mówić, ponieważ Colloquia Erasmiana to jest cykl e, tych debat e, interdyscyplinarnych, debat Szkoły Doktorskiej. Bardzo dziękuję za spotkanie i em, mam nadzieję, że spotkanie z Tomasem Halikiem, redaktorem Zbigniewem Nosowskim i Tomaszem Dostatnim będzie e, bardzo owocne i e, myślę, że Państwo również się skuszą i przyjdą, żeby zadać panu profesorowi wiele pytań na ten temat, na, na który dzisiaj my nie możemy nawet odpowiedzieć. Bardzo dziękuję. Kaciaryna Bychak, doktorantka trzeciego roku Szkoły Doktorskiej w zakresie nauk teologicznych i literaturoznawstwa, współorganizatorka i współprowadząca debatę, nadchodzącą debatę Colloquia Erasmiana. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i zapraszamy.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka NiUS Radio kropka p l.